Witaj w 19. odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii. Dziś poznasz człowieka, który nie był wojownikiem, nie dowodził żadną armią, nie rządził królestwem, ale był jednym z najważniejszych mężów bożych w całej Biblii. Dlaczego? Bo słuchał. Samuel, prorok cichego ucha i mocnego głosu. Z księgi Samuela: I przyszedł Pan, stanął i zawołał jak poprzednim razem: Samuelu, Samuelu. A Samuel odpowiedział: Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. To był chłopiec, nie miał doświadczenia, nie wiedział, jak wygląda głos Boga, ale miał gotowość: mów, bo słucham. To jest początek prawdziwej męskości duchowej. Nie działanie na oślep, nie głośne deklaracje, ale gotowość słuchać Boga nawet w nocy. Samuel uczy się duchowego posłuszeństwa od samego początku i właśnie dlatego Bóg czyni go prorokiem. Nie dlatego, że był najodważniejszy, ale dlatego, że był najbardziej uważny. Z księgi Samuela: Samuel dorastał, a Pan był z nim i nie pozwolił, by żadna z jego zapowiedzi upadła na ziemię. Co to znaczy? Że wszystko, co Samuel mówił, było prawdziwe, bo najpierw to usłyszał, a potem powtórzył. W świecie, w którym każdy coś mówi, komentuje, krzyczy, Samuel mówi tylko to, co naprawdę usłyszał od Boga. Taka postawa to duchowa dojrzałość mężczyzny. Nie mówić, jeśli Bóg milczy, nie działać, jeśli Bóg nie posyła, nie udawać proroka, jeśli się nie słucha. A ty? Czy masz czas, aby słuchać? Czy umiesz zatrzymać się na modlitwie nie po to, by mówić, ale by usłyszeć? Samuel to nie tylko prorok, to wzór duchowego ucha, mężczyzny, który nie szuka władzy, ale prawdy. Z Psalmu 85. Będę słuchał, co mówi Pan Bóg. On ogłasza pokój swemu ludowi. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Niech Samuel przypomina ci, że prawdziwa siła mężczyzny nie zaczyna się od słowa, ale od ciszy. Mów, Panie, Twój sługa słucha. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mężczyzna według Biblii.